Wychodź, robimy odcinek.
Co z tym?
Siema! To jest Fake Weapon, to jest Airsoft.
Siema ekipa, z tej strony Kacemi Hezo, a w dzisiejszym odcinku mamy 2,5 typa podcast, jest ze mną.
Jestem Eli.
A ja jestem Kacemi. Eli będzie mi zadawał pytania, będę na nie odpowiadał. Bardziej taki chillowy odcineczek dla was.
Dobra, to pierwsze pytanie. Ile lat jesteś w fandomie?
7 lat. To jest zarazem bardzo dużo i jak i mało. Bo wiem, że niektórzy są dłużej, ale 7 dla mnie to i tak już za długo.
Od czego to się zaczęło?
Od czego się to zaczęło? Od fandomu FNAFa się zaczęło, dlatego że zobaczyłem, jak moja kuzynka rysuje. Chciałem rysować tak dobrze właśnie te roboty z FNAFa jak ona, no i jabłko daleko nie pada od jabłoni i do furasów się trafiło niestety.
Czy fandom wpłynął na twoją seksualność?
Niestety, jak tyle się widzi gejowskich rzeczy w internecie, to ciężko, żeby nie wpłynęło. Eli?
<laughs> Ja się trzymam, okej.
<laughs>
Jakie są twoje trzy najbardziej pamiętliwe chwile w fandomie?
No to na pewno jest drama z Pyśkiem. Ona już jest dawno pogodzona. Drama poszła głównie o to, że była kłótnia z Pyśkiem na Telegramie, dlatego że postanowiłem mieć własny YouTube'owy czat. Wtedy był jakiś furtub, mieliśmy własny czat na Telegramie, ale postanowiłem zrobić własny, bo się przestałem czuć komfortowo tam na tamtym czacie. No i było od razu, planujesz coś przeciwko mnie, zrobimy ci dramę. I było masowe napierdalanie na mnie na furasowym YouTubie. Ale to już było dawno. Na szczęście już tak teraz nie jest. Chyba. <laughs> Drugim momentem jest Forformawka. I <laughs> to była grupa na Facebooku, gdzie mieli być ludzie wholesome. Ogólnie właśnie było jedno wielkie wsparcie, ta grupka nadal istnieje, tam się żyje własnym życiem. Ale co? Postanowili założyć swoją własną grupkę na Discordzie i zarazem serwer Minecraftowy. I tam się porobiły jakieś dramy i tak dalej. I jakby ja się tam przywiązałem do ludzi, ale później zobaczyłem, że teraz na tamtej grupie Discordowej bardziej się ludzie skupili na obrażaniem i napierdzielaniem wzajemnie na siebie, zamiast bycie wholesome. I zawsze, kiedy wyniknęła jakaś drama, to pytałem się tam jednej z administratorek tej grupy, chwila, to miała być wholesome grupa? <laughs> Później zrobiłem odłam tej grupy, czyli GigaChat, oraz na nim poszły liki z tego. Jak powiedziałem o administratorce, że no fajnie, że administratorka próbuje się ze wszystkimi zaprzyjaźnić, ale no nie zawsze się tak da i po prostu też to uważałem za fałszywe zachowanie.
Że jednak napierdziela do jednej osoby na drugą i na odwrót. Więc tak, i później tamta grupa się na mnie obraziła. GigaChat przetrwał. Byliśmy bardzo dobrymi tam znajomymi, mimo tych lików tamtą osobę się wyrzuciło. <laughs> Tak, i później było dobrze, ale moja dobra morda, z którą ja wraz z nim byliśmy główną bazą tej grupy, znalazł dziewczynę. Przestał mieć ze mną kontakt jakikolwiek. <laughs> Grupa się rozsypała i miałem takie man, man the fuck.
What the fuck?
<laughs> Tak, więc nie powinno tak być. To już bardziej już jest archiwum śmieszków. No i tak poszło.
Jestem na serwerze na Discordzie, który nazywa się GigaChats <laughs> i mi się skojarzyło. Jeśli ktoś kurwa stamtąd to ogląda, to pozdrawiam, ale no. W ilu związkach byłeś przez fandom?
W ilu związkach przez fandom?
Tak.
3. Jeżeli liczymy związki nie dłuższe niż, znaczy dłuższe niż 2 dni. Bo tak do tego byłoby 5.
Czy wyobrażasz sobie być w związku z kimś, kto nie jest w fandomie?
Wiesz co? Ciężkie pytanie. Potrafiłbym być z osobą w związku, która nie jest z fandomu, ale musiałaby już wiedzieć o jego istnieniu, na czym się on opiera i jak dziwni są tam ludzie, bo tak to inaczej ciężko mi by było być z osobą, która by w ogóle nie ogarniała mojego głównego zainteresowania i czym się głównie zajmuje. I zawsze byłyby jakieś confusions and stuff.
Czaję.
Nie wiem, trzeba do przodu <laughs> żyć.
Kontynuując temat fandomu, czy żałujesz wstąpienia do fandomu?
Były momenty, w których żałowałem, ale przez to, że miałem okazję być w wielu grupach znajomych i nawet teraz, no, siedzimy jedną grupą znajomych, jedną z wielu, to nie żałuję, ponieważ miałem przez fandom okazję ich poznać i to przez to muszę, jestem zobowiązany powiedzieć, że nie.
No.
<laughs>
Czy myślałeś nad wyjściem z fandomu?
Oj, nieraz, szczególnie po tej dramie z Pyśkiem, co na mnie po prostu duża część fandomu na mnie hejtowała masywnie, dlatego że Pysiek wtedy był wielce szanowanym i popularnym youtuberem i każdy się do niego przylizywał, więc kogo on hejtował, hejtował każdy, więc był taki masowy hejt w fandomie na mnie. Ale no na szczęście to minęło, jest nowe konto, jupi!
No to teraz to jest koniec pytań.
No, jeszcze jakieś dodatkowe ci przyszły do głowy?
Masz? Myślę, że nie. Myślę, że wiem o tobie wystarczająco.
Od kamerzystów pobocznego?
Nie?
Nie.
Dobra, no to kulka.
Poczekaj, jeszcze chwilę, jeszcze nie. No to co, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobał taka forma odcinka niestandardowa z łazienki.
Odpowiadaj na moje pytania, które będą poza kamerą.
Bye bye.
Żyjesz.
Jest.
Statyw mi ucierpiał.
<laughs> Możemy zrobić drugą część. Jak chcecie, to możecie tam zadawać dalej pytania, bo to jakby... Ale głównie tam o moich przygodach w fandomie, dlatego że Q&A to będzie całkowicie inna forma, ale no.